Siema widzowie, w tym odcinku pokażę wam ChlebeekClicker 2.2. Wchodzimy sobie, musicie mieć Minecrafta włączonego, jeśli nie będzie włączony, wyskoczy wam błąd, że włączcie Minecrafta. Wchodzicie w ustawienia, ustawiacie wszystko tak jak macie. Czy chcecie autogardę, natężenie tej autogardy, natężenie laga ustawiacie, tryb trzeci, jeśli chcecie z niego korzystać, to tu zaznaczacie w tym miejscu, na który przycisk on ma być, czy tylko na lewy, czy tylko na prawy, czy na oba, albo wcale nie chcecie z niego korzystać, to oznaczacie obie te opcje. Slot wędki zapisujecie, wchodzicie w PB, idziecie tryb trzeci, włączacie sobie go i w tym momencie tryb trzeci działa wam na ten przycisk, na który włączyliście go tutaj, czyli jeśli włączyliście go tutaj, to ten tryb trzeci będzie wam działał tutaj, to wam nie będzie działało, czyli tutaj obojętnie co wpiszecie, to wam nie zadziała, to będzie tylko brało MS-y, tutaj lewego przycisku myszki. Jeśli nie zaznaczycie prawy przycisk myszki, to wam będzie dalej działało ta linijka, czyli PP, bind i to przełączenie, wszystko będzie wam działało. My zaznaczyliśmy tylko lewy przycisk myszki, czyli od teraz makro na lewy przycisk myszki będzie działało wam w trybie trzecim, a wam pokażę zaraz, o co chodzi w trybem trzecim. Wchodzimy sobie na serwer. Jak widzicie, mamy tutaj takie coś jak aktywne. W razie jest to nieaktywne i przytrzymuję lewy przycisk, no i nic się nie dzieje, co nie? Teraz klikam R, aktywowało się, przytrzymuję lewy przycisk myszki i wam bija samo. I teraz jeśli chcecie kopać bloki, to musicie to robić na shifcie. Wtedy możecie kopać, wtedy nie będzie biło. Puszczacie shifta i od razu wam bije. Tak samo to makro nie działa wam w ekwipunku, więc zobaczcie, przytrzymuję, no nie działa nam w ekwipunku. I wyłączamy znowu R-ką, włączamy. I teraz tak, makro na boczny działa jak gdyby, bo nie zaznaczyliśmy tutaj PPM, czyli działa dalej nam to. Przytrzymujemy sobie ten boczny, widzicie, bije nam. Przytrzymuję prawy przycisk, nie bije, widzicie? Przytrzymuję teraz, aktywuję, przytrzymuję prawy, też nie bije. Lewy bije, bo ustawiliśmy sobie, że lewy ma tryb trzeci działać. Prawy przytrzymuję, nie działa, musimy boczny przytrzymać, żeby nam prawy spamowało. Ok. Jest jeszcze wędka hit, czyli z racji tego, że ustawiliśmy tutaj slot wędki i slot miecza, no to będzie nam po kliknięciu Z dawało on z miecza na wędkę. Ta wędka będzie tak długo, żeby hitła tego gościa, jest to tak w miarę zbalansowane. Po prostu klikacie Z, wali wam wędką i wraca na mieczyk. Teraz kopacza ustawiamy sobie tak. Kopacz pod Ctrl P, żeby nam się włączał. Cooldown, CD komendy, to jest to, bo na serwerze macie takie coś, że nie możecie spamić komendami, czy tam co 5 sekund możecie ustawiać, czyli po prostu wpisujecie sobie co 5 sekund, żeby wam komendę wpisywało. Wielkość stoniarek 5 na 2. Komendy.
Jak, czyli viral powiedzmy. O, takie brzydkie tu ustawiłem. Sellal. Teraz jeszcze taką komendę, co tam fit może. I free turbo. Free turbo. I teraz co ile cykli? Jeden cykl to jest jedno przejście, czyli jedno przejście to jest jeden cykl. No. Czyli jak ustawicie tutaj 5 na 2, to przechodzi wam 5, 2, 5, 2 i to jest jeden cykl, czyli takie jedno przejście to jest jeden cykl, czyli co ile, czyli jak tu byśmy jeden ustawili, to co każde jedno przejście będzie wam pisało Ctrl CX. No ale to Ctrl CX to nie wiem. To musicie sami wyczuć na serwerze. 10 powiedzmy, to po prostu ustawiamy, jakie chcemy ustawienia. I co ile, że wam wyrzucało, to co 3. Nie mam ustawione, ale wyrzucanie to po prostu musicie sobie pokopać, policzyć, po ilu macie ten pełny ekwipunek tych itemów, które chcecie wyrzucać. Ja tutaj dla przykładu ustawiłem 3, ale to zależy od was. Zaznaczacie sobie tutaj, jakie itemy mam wyrzucać. Jabłko, perła, bóg ja mam. Czy książka. No to jest tak, żeby się to zmieściło, dlatego jest angielsko-polskie takie. Mam nadzieję, że widzowie są inteligentni i będą wiedzieli, o co tutaj chodzi. Więc teraz pokażę wam, jak to działa. Jesteśmy w Minecrafcie, z Ctrl P klikamy. Gizar wyrzuć nas. Zobaczcie, automatycznie dołączyłem do serwa. I idzie kopać dalej. A jeszcze wam zrobię screena wiadomości, dlaczego was wywaliło z serwa. To będziecie mieli w screenshotach w .minecraft. Teraz itemy, które zaznaczyliśmy, te 3, będą się wszystko wyrzucały. No ja teraz je łapię, no ale widzicie, no teraz one się będą tak długo wyrzucać, bo je łapałem, ale musicie leje po prostu zrobić. No to nic, że będziecie łapać, ale też tak będzie wam dalej kopać. Co 3 ustawiłem tam, więc co 3 no będzie to wyrzucało. No ci łapię to dalej, ale to nic, zaraz wam to przejdzie i dalej będzie wam kopało. No po prostu będziecie mieli leje, tutaj czekajcie, skończę kopać, bo tu będziecie mieć leje i będą zapełnione te leje, to nawet jak wam to złapie, to w następnej rotacji wam wyrzuci te złoto, czy co tam będziecie sobie kopać, co nie? Widzimy się zaraz jeszcze.
Pokażę wam, jak jabłka kopać. No teraz na koniec wam pokażę, jak kopać liście. Stawiamy sobie blok, ustawiamy się maksymalnie do niego blisko. Niszczymy sobie go, patrzymy tak mniej więcej. Ustawienie musi być tak, że tu liście, tutaj nożyce, naprawię sobie na fulla. Jak widzieliście wcześniej, zaznaczyłem, że mam dostęp do repair, jeśli nie mam, to ustawiam sobie nożyce tutaj do końca paska, nożyce, tutaj liście. No jak mam tak zrobione repair i liście, klikam Shift P, bo ten taki build ustawiłem i kop będzie wam kopał tutaj w nieskończoność te jabłka. Wyłączacie pełnym Shift P. Widzicie, jabłka wam się tutaj farmią. To było wszystko. Za chwilę będą wyniki konkursu z poprzedniego odcinka. Wylosowałem dla was 15 rang, bo że tak długo czekaliście. Czy 15 dostępów. Bierzcie udział w następnym konkursie, bo będzie w następnym filmie losowanie. Hejka!
They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden.